I tak jest. Dla Meksykanina będzie Guadalupe, dla Irlandczyka będzie Wnok, Walsingham będzie dla Anglika. Każdy będzie miał swoją, prawda? Francuza będzie Lourdes, dla Portugalczyka Fatima jest wszystkim. Tam płaczą, widziałem, co tam się dzieje trzynastego maja. Płakałem razem z nimi, bo to się udziela. Akurat Matka Boża była tak do mnie, jak do, do Pana tutaj, nie? I, i to było coś niesamowitego na tej procesji. Ale mówię, dla nas jakieś to miejsce będzie takie najpiękniejsze tutaj, takie swoje. Ale Matka Boża jest przecież wszędzie jedna, więc, ale trzeba wybrać jedno. Ja kocham to, bo tu nie, on nie mówi o tej, czy o tamtej, czy o innej. O po prostu o Matce Bożej, o tej wspaniałej Królowie. Praktyka, którą pragnę przed wami od-, odkryć, to jedna z tych tajemnic łaski, które są nieznane większości chrześcijan. On tak pisze. <clears throat> Nie bądźcie zdziwieni, gdy was, jak powiedział Jezus, przynoszę niepokój. Będą matki